O, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, kurde, no trzeba uważać, trzeba uważać. Ale mam dla was dobre wiadomości, bo wczoraj jak się tylko zdenerwowałem, to pojechałem na Waliców. Pojechałem na Waliców, żeby mi z bębna szczytali ilość punktów. I co się okazuje? Jednak ręka Boża nade mną czuwa, ponieważ w listopadzie, pod koniec listopada anulowały mi się 3 punkty. 3 punkty mi się anulowały. Po prostu rok przeleciał. Ja sobie jeszcze wezmę ten. No i co? No fakt, fotoradar, ale 40, a więc pan policjant mówi, jak było 50, czekaj pan na fotoradar, jak było 50, to 40, to mówi, jeszcze do tego się bierze, bo jednak się bierze tutaj błąd pomiaru, jest taki błąd pomiaru około od 2 do 3 km na godzinę. Bierze się ten błąd pomiaru, więc mówi, czekaj pan spokojnie, nic się nie dzieje. Tutaj masz pan 6 punktów. 6 punktów. Nawet gdyby mi się te punkty nie anulowały pod koniec listopada, to słuchajcie, to bym się zmieścił, dlatego że 2 punkty za tą prędkość bym dostał. <clears throat> Więc tutaj zacieranie rąk i hura, hura wiwaty, kurwa, panowie, za szybko żeście otworzyli szampana. <laughs> Za szybko żeście otworzyli szampana. No ale niemniej jednak trzeba uważać. Trzeba uważać też na hipokrytów, którzy wpędzają cię w kłopoty, a później się z tego cieszą. A później się z tego cieszą, zamiast powiedzieć, dobra, chujowo się stało i tak dalej. To jeszcze triumfy, kurwa. Także Piotruś, za wcześnie w tę trąbkę trąbisz, bo jakbym był takim samym chujem jak ty, to bym po prostu napisał do inspekcji, że to ty jechałeś i wskazałbym cię i zrobiłbym to tak, jak to ty zrobiłeś mnie. Ale zobacz, <laughs> ty masz brata. Także za wcześnie otwierałeś tego szampana. Co ty tak te lajty kasujesz, koleżko? Czemu tak te lajty kasujesz? Boisz się, żeby cię ktoś później nie powiedział? Czemu tak szybko kasujesz lajty, koleżko śniegowy? Tak mógłbym zrobić. Mógłbym wskazać. Bo tak można wskazać. I co? Także przemyśl sobie te twoje fanfary i te twoje radości, bo to ty mnie wpierdoliłeś w to gówno i teraz ja się muszę bronić za każdym krokiem. To ja muszę uważać.
Gdybyś miał trochę honoru i ambicji, to byś nawet o tym nie mówił i nie podpuszczał. Wczoraj oczywiście rozmawiałem z właścicielem kanału Bliżyn and tam Uniwersum coś. Myślałem, że żeśmy